Szczęść Boże, proszę siostry.
Szczęść Boże.
Ja wiedziałam, że siostra gdzieś we Wrocławiu jest, ale nie sądziłam, że akurat tutaj i na ławeczce siostra sobie gra w szachy.
Tak, właśnie szykuję się na mistrzostwa, bo we Wrocławiu odbywają się, dzisiaj się w ogóle rozpoczynają mistrzostwa duchowieństwa w szachach klasycznych i właśnie się do nich szykuję, bo tak naprawdę za kilka godzin rozpoczniemy partię.
Od kiedy siostra gra w szachy?
Kiedy? Od szkoły podstawowej. Nauczycielka od WF-u powiedziała, że będzie turniej szachowy i szuka właśnie, no trzeba kogoś wystawić ze szkoły na zajęcia, na ten turniej.
I padło na siostrę.
Tak, ale to tak, że niekoniecznie ja się od razu zgłosiłam, bo się, no kto tutaj gra na jakichś turniejach? Więc ja sobie stałam cicho, bo ja na turniejach nigdy nie grałam. Że była cisza, no to pani zaczęła troszkę głębiej, szczegółowo, kto w ogóle kiedykolwiek grał w szachy. No, więc ja tak cicho tam wniosłam rękę, no okej, jak coś, to ja odróżniam, tak, pionka od króla.
Chciałabym z siostrą tutaj rozegrać partyjkę, ale właściwie nie potrafię, no. Ja nie potrafię grać w szachy.
Dobra, to może zacznijmy od początku.
Proszę siostry, a co siostra robi na co dzień? Bo nie podejrzewam siostry, że siostra cały czas tylko gra w szachy.
Oj nie, nie gram cały czas w szachy. Na co dzień pracuję w przedszkolu. Oprócz tego raz w tygodniu pomagam w oratorium. Dzieciaki przychodzą, pomagamy im w nauce, też coś mogą się pobawić. A przez weekend studiuję.
Kiedy siostra poczuła powołanie?
Pierwsza jakaś taka myśl mi przeszła tak naprawdę w gimnazjum, ale to tak szybko przyszło i szybko poszło tak naprawdę. Ja poszłam do liceum salezjańskiego w Oświęcimiu, prowadzonym właśnie przez Salezjanów. Tam zafascynowała mnie właśnie praca z dzieciakami, z młodzieżą i dzięki temu Pan Bóg tak pukał, pokazywał, że można tak żyć, że można właśnie chwalić Boga poprzez właśnie pracę z dzieciakami właśnie w charyzmacie księdza Bosko, w charyzmacie salezjańskim.
Proszę siostry, no to co? Trzymam kciuki.
Dziękuję bardzo.
Jakaś piąteczka taka?
To są 20. jubileuszowe Mistrzostwa Polski Duchowieństwa Polski i pierwsze Mistrzostwa Polski Sióstr Zakonnych. Mamy dwie siostry zakonne, siostrę Zofię, która już jeździ z nami około 6-7 lat, i siostrę Agnieszkę, która zaczyna z nami.